Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w Pepco na przeglądzie i zaczynamy pięknymi nowościami. Pamiętajcie o lajkowaniu, zostawieniu komentarza, o podbijaniu filmu. Dziękuję Wam bardzo za to z całego serducha. Oczywiście o subskrypcjach. Lecimy to do 50 tysięcy, na 50 tysięcy, słuchajcie, będzie rozdanie nagród, więc warto jest subskrybować. No i być aktywnym na moim kanale. 6 zł kosztuje ten ptaszek. Tutaj macie takiego sopelka. Sopelek jest za 5 zł. Co my tutaj jeszcze mamy? Poczekajcie, zaraz Wam będę fajne rzeczy pokazywała. Tylko zerknę, czego jeszcze Wam nie pokazywałam. O, zobaczcie, tutaj są te kwiatuszki. One są co roku, chociaż w tym kolorze jeszcze nie widziałam. Więc tutaj macie trzy chyba. Trzy takie kwiatuszki do powieszenia na choinkę. Ale my idziemy dalej. Zobaczcie, jaka piękna w ogóle zastawa jest do kupienia. O, tego pana nie widziałam. Już Wam tutaj pokazuję, chociaż on jest w takim troszeczkę innym kolorze, nieświątecznym, że tak powiem. 30 zł kosztuje. No ale słuchajcie, to są trzy kubeczki, więc patrzcie, jak fajnie można sobie postawić gdzieś na blacie w kuchni, czy gdzieś, no gdziekolwiek, tak? Gdzieś w kuchni na pewno, no bo kubeczek to z kuchnią się kojarzy. Możecie sobie z nich pić, ale też fajnie wygląda, jak tak stoi, czyli dekoracyjnie, nie? Dobra, następnie mamy tutaj takie śnieżynki, podkładki na stół, ale jakby ktoś wymyślił sobie na przykład przyklejenie na taśmę jakąś taką, wiecie, dwustronną do szyby, to z daleka też pewnie fajny efekt by był. 4 zł tylko kosztuje, więc powiem Wam, że cena super jak za podkładkę na stół. No ale dobra, zobaczcie, tutaj są naprawdę różne, przeróżne dekoracje. O, tu Wam jeszcze pokażę, bo może ktoś akurat będzie szukał. Ja szukam też, słuchajcie, takich złotych perełek. Potrzebuję do Mai na urodziny, na razie mam jedne. 10 zł kosztują takie kokardki. I szukam właśnie perełeczek. Tutaj są jeszcze takie same kokardki, tylko w kolorze złotym. A tutaj za 15 zł macie takie złote, złote, takie nie wiadomo co to, jakieś diamenciki, brylanciki, poczekajcie. Takie, ale ja szukam całkiem innych, słuchajcie. Takich po prostu, takich perełek złotych. Dobra, tutaj chyba będzie wszystko, więc lecimy dalej. Idziemy na następną półkę. Oczywiście zapraszam Was również, w opisie filmu macie wszystkie informacje do moich kont na Facebooku i na Instagramie. Tam też zachęcam Was do obserwacji mojego konta. Więcej tam pokazuję troszeczkę siebie, swojej pracy, swojej rodziny, więc tam Was również zapraszam. Ale idziemy do firanek i zasłonek, bo chcę Wam pokazać również, czy są nowe i są nowe, więc już Wam pokazuję. Ta jest też nowa, słuchajcie, bo niedawno ją Wam pokazywałam. Za 90 zł, 135 na 260 cm, dwie sztuki, moi drodzy. Macie zasłonkę z cekinkami takimi. 140 na 260, dwie sztuki za 60 zł. I to macie firankę na taśmie. Poczekajcie, ja zawsze lubię tak Wam włożyć tu paluchy. O, poczekajcie, bo tu dwie warstwy są. No i pokazać Wam, jaka jest prześwitywalność. O, widzicie?
No i jak widać, ona ma takie złote niteczki. Jak pójdziecie do sklepu, to będziecie widzieli to na żywo. Całkiem inaczej to wygląda niż tutaj na filmie. Dobra, przejdziemy dalej. Zobaczymy, czy są tutaj jakieś obrusiki. Tu macie jakiś bieżnik, kosztuje 15 zł, ale pokażę Wam jeszcze, bo widziałam, słuchajcie, bieżnik razem z obrusem i to jest komplet i też fajnie się prezentuje. No, może komuś się spodoba, <laughs> może akurat ktoś taki szuka, więc uzbrójcie się w cierpliwość, zaraz Wam to pokażę. <laughs> Idźmy dalej. Dalej, jak widzicie, bardzo dużo jakichś kapci, butów, bucików. No ale my idziemy do dekoracji świątecznych, więc już Wam pokazuję po kolei, co my tutaj ciekawego mamy. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, zaczynamy, słuchajcie. Tego jeszcze nie widziałam, a to jest nasze małe Pepco, o którym Wam zawsze mówię, że tu zawsze można znaleźć te rzeczy, których my nigdy nie możemy znaleźć w Pepco. Więc tutaj macie takie małe świeczniczki na tea lighty za 4 zł, a jakbyście chcieli na przykład sobie zrobić taki komplecik, no to tutaj macie jeszcze za 8 zł serwetnik. Więc można sobie kupić biały na przykład świeczniczek i biały serwetnik. Dalej, poczekajcie, bo ten renifero jamnik by mi się przewrócił. Mamy tutaj taką dekorację i jestem ciekawa, chyba świeci ta choinka, ale nie jestem pewna na 100%. 10 zł kosztuje. Poczekajcie, ja tak zaczepię, bo może ktoś będzie chciał wiedzieć cenę. Może ktoś będzie chciał wiedzieć cenę, przepraszam, ale jestem dzisiaj zasmarkana, gardło mnie boli, więc chyba coś mnie bierze. Jakby tu mało było na głowie, to chyba coś mnie jeszcze bierze. Więc tak, dobra, lećmy dalej, tu nie o mnie, nie? Bo zaraz znowu się ktoś przyczepi, że coś tu o sobie wspominam. Chociaż to mój kanał i mogę tutaj mówić, co chcę. Dobra. <laughs> Dobra, słuchajcie, mamy tutaj talerzyk 2, ale co dwa, to nie wiem, co dwa. Przecenione, czy co? Nie wiem, o co chodzi. Tutaj mamy taki talerzyk, tu jest jeszcze z tymi drzewami piękny taki widok. Mi to się od razu widoki w górach kojarzą, bo w górach jak się jedzie, to te drzewa są właśnie takie piękne, różnokolorowe, te iglaki. No i tu mamy ho, ho, ho. To są talerze z tamtego roku. Tutaj macie za 3 złote szklaneczkę, więc ona chyba też jest przeceniona, bo coś mi się zdaje, że one były po piątaku, ale nie dam sobie ręki uciąć, słuchajcie. Nie dam, nie dam, bo nie pamiętam, no z tamtego roku, no to wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, lećmy dalej. Mamy też bardzo ładne w tym roku kubeczki. Jeszcze dzisiaj Wam pokażę też fajne za chwilę. Ale poczekajcie, co ja miałam Wam tu pokazać? O, pokażę Wam też podkładki. One są takie materiałowe, więc jak tutaj coś wylejecie, no to powiem Wam, że musicie pokombinować. Dyszkę kosztują, dwie podkładki.
Ja ogólnie się nie martwię, bo ja mam swoje rejpatowe rękawice i wszystko schodzi. Ja mam do tapicerki, więc tutaj bez problemu by zeszła plama. Przy użyciu tylko wilgotnej rękawicy, ewentualnie szarego mydełka mojego. Więc tak, ja się tutaj nie martwię takimi rzeczami, ale ktoś może nie mieć, więc tutaj podpowiadam, że może być problem z usunięciem plamy. Dyszkę kosztują te białe, dwie sztuki, no ale o właśnie, tu Wam chcę pokazać ten obrus i ten bieżnik, zobaczcie. Tu jest tak nawet, tutaj jest nawet tak ładnie zrobione, że możecie komuś w prezencie to kupić, na przykład do buta, nie? Mama jakaś swojej na przykład córce może kupić, albo córka mamie, nie? I będzie od razu na święta. 40 zł kosztuje. Już tutaj zobaczcie, możecie sobie screenshota strzelić i zobaczyć, jakie są wymiary tego bieżnika i tego obrusa. Obrusa. Dobra, niech będzie. Mamy tutaj również za, moi drodzy, 6 zł, 4 metry na 100. Nie na 100, poczekajcie. Nie, dobrze, na 100 centymetrów, czyli na metr. Zobaczcie, tutaj taki duży papier. I one są fajne, bo jak potrzebujecie więcej tego papieru, no to nie musicie kupować 10 rolek, tylko macie tutaj, bierzecie dwie albo jedną i tyle. Ale są też mniejsze, bo nie wszyscy potrzebują takich dużych rolek, takie duże rolki. I moi drodzy, zobaczcie, ile ich stoi. I ja Wam polecam, jak chcecie kupić fajny papier do pakowania prezentów, no to róbcie to teraz. No to tutaj macie 2 metry na 70 centymetrów za 2 złote, więc w ogóle super cena, słuchajcie. One były chyba po 3 złote, więc no warto jest kupić, bo później, jak ja kiedyś zapomniałam, to w Rossmannie kupiłam, nie wiem, czy taką roleczkę nie za 6 zł kupiłam, więc warto jest sobie przyjść i po prostu wcześniej zakupić, schować, ukryć dobrze i już macie, nie? Dobra, mamy tutaj też, zobaczcie, jakie przecudowne dekoracje. To wszystko wjeżdża. Słuchajcie, idźcie gdzieś tam do Homli, gdzieś tam do czego jeszcze zawsze zapominam, jak ten sklep się nazywa. Za 12 zł macie taki talerzyk. Homla i Home and You, słuchajcie. Czy do Sinsaya, to naprawdę wszystko bardzo podobne do siebie. Tutaj macie miseczkę również za 12 zł. Już naprawdę Pepco nie odbiega od tych dekoracji właśnie z tamtych sklepów. Zobaczcie, jak fajnie wszystko jest zrobione. No i ten kubeczek jest za 12 zł. Tych nie widziałam, a poczekajcie jeszcze. Tutaj jest pingwinek, więc macie tutaj chyba miśka polarnego. Tu mamy pingwina, ale fajne. Dzieciakom na pewno fajnie by się piło jakieś kakałko z tego kubeczka. Moje dzieci bardzo lubiły takie rzeczy. Teraz też lubią. Już są troszeczkę starsi, to wiecie, ale jak były maluchy, no to ten. A tutaj macie taki wielki i ten kosztuje 15 zł, słuchajcie, ale do niego to tutaj naprawdę nawet zupy nalejecie i sobie wszamiecie, że tak powiem. Tu macie bałwanka, też z tej serii i pewnie też taka sama cena jak tamta, poczekajcie, 12 zł. No i tutaj macie oczywiście jeszcze ciastka, tu jest jeszcze Mikołaj, tam jest jeszcze dziadek do orzechów, ale tamte już Wam pokazywałam, tu jeszcze Wam Mikiego pokażę. I zaraz zerkniemy, czy Miki też taka sama cena. 15 zł Miki kosztuje, o widzicie, warto jest sobie sprawdzić zawsze. Tu jest jeszcze piesek, o ja tego pieska nie widziałam, więc tak, fajnie. Fajnie, że jest tak dużo takich dekoracji w przystępnych cenach, słuchajcie, no bo co, jak Pepco, to są właśnie fajne ceny, nie jeden kubek kosztuje 60 zł, tylko kubeczek kosztuje 15 zł, 25 zł to chyba już maksymalnie. No, także tak, także ja jestem naprawdę mega zadowolona, bardzo dużo ludzi już ma pełne koszyki w tych dekoracjach świątecznych. Ciekawa jestem, jak u Was, już mi pisałyście, że trochę zakupujecie. No i dobra, dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd, trzymajcie się, buziaczki, pa!